Siemaneczko, w kolejnym odcinku ze Taktyk. Dzisiaj do Was przybywam ze taktyką trzy cztery dwa jeden. Nazwałem ją solidna defensywa. Czy taka to solidna defensywa była, to za chwilę się okaże. Ale ta taktyka jest, która się właśnie cechuje i wyróżnia grą defensywną. Mała ilość straconych bramek, ale też i ofensywa jest, jakiś tam mały aspekcik tej ofensywy, która niestety, ale nie jest jakoś bardzo, bardzo, bardzo mocno yy, prioryteta, priorytetem w tej taktyce. Tu się bardziej skupiamy na defensywie, czyli solidna defensywa i cierpliwy atak. Przechodząc do y, tego materiału, gdzie nagrałem tą taktykę w trzech klubach: Manchester City, Udinese i Villarreal. Na dzień dzisiejszy, na ten moment przejdziemy do najmocniejszej drużyny, która jest z tej trójki, czyli Manchester City. Jak tutaj widzicie, spojrzymy na statystyki tego sezonu, jak tu się to wszystko pokładało. Zdobyliśmy tą taktyką Mistrzostwo Anglii. pięć remisów, cztery porażki, siedemdziesiąt osiem bramek mamy na plusie, dziewięćdziesiąt dwa punkty zdobywamy. Co najfajniejsze w tym wszystkim, zdobywamy sto dziewięć goli. Jest to dobry wynik, choć nie jest jakiś mega imponujący jak na Manchester City przy takiej taktyce. Oczywiście widać, że tutaj w wielu aspektach statystycznych byliśmy liderami, jakby naj-, najwięcej strzałów, najmniej strzałów przeciwników, czyli to podkreśla, że ta defensywa była tutaj dość mocno skupiona. osiemdziesiąt dziewięć procent celnych podań, pięćdziesiąt osiem procent średniego posiadania piłki, więc to też jest bardzo wysoko, zwłaszcza że to była taktyka, która miała właśnie kierować się na defensywie oraz i posiadaniu piłki, jakże i też cierpliwym ataku. Ten atak nie był jakoś mocno szarpany do przodu. E, najmniej, najwięcej udanych odbiorów, najwięcej dryblingów, też troszeczkę biegaliśmy, jak tu widać. E, najwięcej meczy bez utraty gola, to oczywiście jest dwadzieścia dwa mecze i tu jesteśmy na pierwszym miejscu razem z Manchesterem United. I najmniej straconych bramek, tracimy trzydzieści jeden bramek. Manchester United i Liverpool nas wyprzedzają. Biorąc pod uwagę, że Manchester United jest na drugim miejscu, Liverpool na czwartym, teoretycznie taktyka, która miała założenie być bardzo dobra w defensywie, no jest ok, ja bym tutaj się w sumie nie, nie doszukiwał jakichś wielkich yy, nie, niedogodnień. Jest trzydzieści siedem bramek straconych na trzydzieści osiem meczy ligowych. Uważam, że to jest dobry wynik. Jak sobie zresztą spojrzymy na cały nasz wykres we, w centrum danych, to już widzimy, mamy niecałą bramkę traconą na mecz. Mamy prawie trzy gole na mecz strzelone. E, tu aspekty skuteczność ślizgu siedemdziesiąt siedem procent, celne podać prawie dziewięćdziesiąt procent, celnych strzałów mamy prawie czterdzieści siedem procent, siedemnaście strzałów na mecz. Jest to całkiem ok do zaakceptowania. Ale jeszcze sobie przejdziemy na przykład do, do wyniku, który najbardziej jest imponujący tutaj. Nie wiem, czy jeszcze kiedykolwiek widzieliście, żeby zawodnik strzelił w sezonie osiemdziesiąt bramek. Erling Haaland strzela osiemdziesiąt bramek w sezonie. pięćdziesiąt siedem występów, osiemdziesiąt goli. To jest, to jest maszyna do strzelania bramek. Tu nic dodać, nic ująć. I na tym etapie będziemy przechodzili do kolejnego klubu, którym to będzie oczywiście Villarreal. Oto statystyki drugiego klubu, który jest według mnie troszkę słabszy, znaczy dużo słabszy od Manchesteru City, ale i też jest lepszy od Udinese. Jest to Villarreal z Ligi Hiszpańskiej. Jak widzicie, zdobywamy wicemistrzostwo tą taktyką. I tu w tym przypadku, jakbyśmy zwrócili uwagę, to już to wygląda troszkę zupełnie inaczej. Jesteśmy zdecydowanie, jak sobie wejdziemy we y, nasze ligę, wejdziemy sobie w naszą statystyki i tu już jest troszkę inny system. Strzeliliśmy tylko sześćdziesiąt jeden goli, co podkreśla, że ta taktyka nie jest jakaś mega ofensywna. Bardzo dużo jest skupiona na defensywie. Też nie robiliśmy wielkiej ilości strzałów. Tu już widać, że to słabszy klub już jest trochę mniej. Ale jak już wchodzi w też statystyki defensywne, czyli najmniej strzałów przeciwników, już się pojawiamy w przodzie, w przodzie ligi. Najwięcej celnych podań, dziewięćdziesiąt procent, czyli również się kreuje na, na celnych podaniach. Posiadanie piłki pięćdziesiąt jeden procent. Najwięcej udanych odbiorów, najwięcej driblingów. Jest też czołówka. Czyli już po sprawdzeniu statystyk w Manchesterze City, jak i Villarrealu, widzimy, że ta taktyka bardzo dobrze się opiewa na celnych podaniach, czyli konstrukcja akcji w sposób pozycyjny przy cierpliwym ataku jest powiązana ze z dużą wymiennością podań, które są celne te podania. Oczywiście dużo biegamy, jak to widać, bardzo dużo biegamy. Mecze bez utraty gola. Kolejny klub jest na samym szczycie. dwadzieścia goli nie, nie straciliśmy, dwadzieścia, przepraszam bardzo, w dwudziestu meczach nie straciliśmy bramki. Jest to świetny wynik i najmniej straconych bramek w La Liga. To jest rewelacyjny wynik. Nie ma nic lepszego niż ta taktyka pod względem defensywnym. To jest moje osobiste zdanie. Może macie jakieś inne zdanie. Piszcie w komentarzach, jak macie inną taktykę, która jest dobra, skuteczna w miarę w, w ofensywie i jest po prostu beton, nie do przejścia. Nie da się tego przejść i jest mega, mega dobra. Jeszcze sobie wejdziemy teraz w centrum danych. Tu już niestety, ale te statystyki wyglądają gorzej. Villarreal to jest drużyna, która ma bardzo stary skład. Mam wrażenie, że tutaj by musiała być gruntowny przebudowa tej drużyny, żeby coś ona osiągnęła fajnego. Ale mamy oczywiście znowu niecała bramka stracona na mecz, ale strzelone gole to jest katastrofa. jeden sześćdziesiąt jeden bramki na mecz. Bardzo, bardzo, bardzo mało. Skuteczność ślizgów siedemdziesiąt pięć procent. Celność podań, to co już wspomniałem, to jest prawie dziewięćdziesiąt jeden procent. Drugi klub bardzo dobrze. Celność strzałów, no czterdzieści trzy procent prawie mało. Ale co najgorsze jest strzały na mecz. dziewięć strzałów na mecz. To mógłbym powiedzieć, że tutaj ofensywa w ogóle nie działała w tym klubie. Sezon udany, jest wicemistrzostwo La Liga, to jest duży sukces. Trzeba się z tego cieszyć, ale tu te aspekty są jednak do poprawienia. Jak sobie też wejdziemy w rozgrywki, to oczywiście odpadliśmy z tego, odpadliśmy z European League, w grupie E.
Wyeliminowani w półfinale i wyeliminowani w półfinale. W tych pucharach gdzieś dochodziliśmy. W konferencji półfinale odpadliśmy, przepraszam. Więc tutaj gdzieś tam doszliśmy tych, w tych pucharach, ale poodpadaliśmy. Nie byliśmy po prostu już na tyle dobrzy. Przechodząc jeszcze teraz dalej, na przykład do kalendarza, możemy spojrzeć, jak te nasze mecze wygrywały, wyglądały. Mamy po prostu tutaj dużo meczy bardzo niskich wyników. Tu mamy na przykład jeden mecz sześć zero, ale to już nie tam pucharowy, ale mamy na przykład trzy zero wyniki ligowe z Barceloną zero zero, Alaves dwa zero, dużo z takich wyników dwa zero, jeden zero, dwa jeden. Jak widzicie, dużo jest wyników po prostu na styk. Real Madryt pokonujemy na przykład na wyjeździe cztery zero, mm, Celta Vigo pokonana u siebie cztery zero, to są takie jedne z wyższych wyników. Atletico Madryt przegrywamy dwa jeden, Almeria wygrywamy pięć zero. Więc też było trochę dobrych meczy, gdzie były te wyniki wysokie. Ale jak możecie zwrócić, ogólnie przeważa wyniki na względzie jeden zero, dwa zero. Więc dwa mecze były w sezonie wygrane z Realem Madryt. No tu z Barceloną przegrana jeden zero. No to jest po prostu coś yy, dobrego w tej taktyce. I na kolejnym etap przejdziemy sobie do taktyki. Jeszcze sobie zerkniemy, jak tutaj strzelcy wyglądali. Nasz napastnik strzela trzydzieści trzy gole, asystujący mają po czternaście, to są pewnie boczni, ale już teraz się będziemy w nich zagłębiać. Mamy Villarreal za nami. Przejdźmy do najsłabszej drużyny oraz i tam omówimy całą tą taktykę. Zapraszam. No i to jest właśnie Udinese, najsłabsza drużyna z tej trójki, którą wziąłem pod lupę. I jak widzicie, zdobywamy wicemistrzostwo Włoch. Sezon totalnej dominacji Milanu, jak możecie zauważyć. Milan odjechał, roz, rozgromił wszystkich, ma jedną porażkę i tą jedną porażkę zanotował zero jeden z Empoli. Więc Milan poza zasięgiem w tym sezonie. My zajmujemy drugie miejsce. To jest bardzo udany sezon dla Udinese. Ta taktyka pozwoliła nam sześćdziesiąt dwie bramki strzelić, czterdzieści jeden stracić. Nie naj... Znowu tych bramek potraciliśmy dość sporo. Jakby to patrząc na taktykę defensywną, kurczę, dużo tych bramek straconych, nie? Troszkę. Jak to teraz przejdziemy jeszcze do mm, całego wykresu statystyk, to wygląda to tak. Ex aequo trzecie miejsce we Serie A zajmujemy z strzelonymi bramkami, sześćdziesiąt dwie bramki, jak już wcześniej wspomniałem. Najwięcej strzałów na bramkę. Już tu mamy trzecie miejsce. Czyli widać, że w tej lidze włoskiej jednak troszkę jest inaczej. Najmniej strzał przeciwnika. Drugie miejsce, czyli znowu jesteśmy wysoko. Celnych podań jest znowu dziewięćdziesiąt ponad procent, dziewięćdziesiąt jeden procent. I co wiąże tą jedną tą taktykę? Celność podań, rozgrywanie akcji. Jest naprawdę bardzo mocno skoncentrowana na dokładnym rozgrywaniu akcji. Cierpliwe rozgrywanie akcji. To jest klucz tej taktyki oraz solidna defensywa, która powinna się sprawdzać. Manchester City dużo straciła bramkę, ale Villarreal, Villarreal natomiast miał lepszych może piłkarzy defensywnych. Nie wiem, jak to do końca wyglądało, ale wiem jedno, że ta taktyka polega na defensywie i lekkim, a, lekkich aspektach ataku. Oczywiście nie mocne forsowanie, bardziej cierpliwe rozgrywanie akcji.
W posiadaniu piłki nie mieliśmy pięćdziesiąt pięć procent, nas tutaj nie ma. Najwięcej udanych odbiorów też nie ma. I znowu dryblingi, znowu dużo biegamy. Jesteśmy drużyną, która bardzo dużo biega. Mecze bez utraty bramki, no tutaj niestety nie ma. I najmniej straconych bramek jesteśmy na szóstym miejscu w tabeli we yy, Serie A. No można by powiedzieć, że to jest dobre miejsce, bo jak się zwrócili uwagę, że yy, Inter stracił trzydzieści dziewięć, no to tutaj dwie drużyny odjechały. No Milan trzynaście bramek stracił w ciągu sezonu, to jest fenomen. Fenomenalny sezon Milanu. A jeszcze sprawdzimy centrum danych, jak wygląda. Wygląda zupełnie podobnie do tych klubów. Wszystkie kluby podobnie mniej więcej rozegrały, zwłaszcza ilością yy, choćby Manchester City tylko odjechał ze strzelonymi golami na mecz, bo Villarreal jak i Udinese mają podobny wskaźnik strzelonych bramek na mecz. Udinese trochę więcej goli postraciło na mecz. Mm, tutaj znowuż celnych podań praktycznie ta sama wartość, skuteczność ślizgów podobna wartość, celne strzały też mniej więcej podobnie, troszkę więcej strzałów na mecz niż Villarreal, więc tu to wszystko się mniej więcej spójne jest, statystyki są spójne w, obu, w, w praktycznie wszystkich trzech klubach, a klasa klubów jest bardzo duża, bardzo duża przepaść jest między tymi klubami, tak? Moje to oczywiście zdanie, że Villarreal, Udinese, nie ma co o czym mówić, Villarreal jest mocniejszy niż Udinese, a Manchester City no, odjeżdża tym klubom wszystkim o klasę i to nie jedną. Ale teraz przejdźmy jeszcze do już tego samego sedna tej taktyki, jak ona wygląda. No, mianowicie tak wygląda taktyka. Mamy tutaj w tym momencie bramkarza na libero wsparciu, ma więcej ryzykuj oczywiście. Obrona, trójka środkowych obrońców się kreuje w ten sposób. Boczny środkowy obrońca prawy na obronie z poleceniem ostrzej ślizgiem. Na lewej stronie mamy boczny obrońca, boczny środkowy obrońca na lewej stronie, ostrzej ślizgiem w poleceniu, środkowy obrońca na obronie z poleceniu ostrzej ślizgiem. Przechodząc dalej do prawej strony mamy bocznego wysuniętego obrońcę automatycznego z poleceniami więcej ryzykuj, częściej centruj, biegnij z piłką skrzydłem, graj wyżej. Oczywiście po lewej stronie mamy troszkę to inaczej. Mamy tutaj też bocznego wysuniętego obrońcę na automatycznie ustawionego. Na poleceniu jest centruj częściej, biegnij z piłką skrzydłem, graj wyżej, trzymaj się linii. W środku defensywnej pomocy mamy cofniętego rozgrywającego na wsparciu. W poleceniu ma ostrzej ślizgiem, krótsze krycie. Po prawej stronie mamy pomocnika odbierającego piłkę na obronie. W poleceniu mu dajemy krótsze krycie.
I to by było tyle na defensywnej pomocy. Przechodzimy do naszej ofensywnej pomocy. Ze z lewej strony mamy fałszywego napastnika w ataku. Ustawiamy go na poleceniach szukaj gry, ostrzej ślizgiem, krótsze krycie. Po prawej stronie mamy ofensywnego pomocnika w ataku, gdzie mu ustawiamy w poleceniach więcej drybluj, biegnij z piłką skrzydłem, szukaj gry, poszukuj wolnych stref, ostrzej ślizgiem. No i na samym ataku mamy wysuniętego napastnika w ataku, w poleceniu ma częściej strzelaj, szukaj gry, ostrzej ślizgiem. To była cała koncepcja formacji naszej wraz z rolami. Przechodząc do stylu taktycznego, no mamy mentalność. Zwróćmy uwagę, że Udinese graliśmy na mentalności wyważonej. Oczywiście tu jest kwestia stosowania mentalności, od jakiego przeciwnika mamy, czy wyjazd, czy, na, czy u siebie, bądź jaką też drużyną gramy. W Manchesterze City graliśmy ofensywną cały czas. Villarreal grał, podejrzewam, albo na wyważonej, albo na pozytywnej, że dokładnie nie pamiętam, nie sprawdziliśmy wcześniej, ale mi się wydaje, że nie grał na ofensywnej, grał bardziej na wyważonej albo pozytywnej. Ale oczywiście to też można sobie pod własne uznanie i pod dany mecz zmieniać. Możesz grać z mocniejszym przeciwnikiem, na wyjeździe możesz grać wyważonym, u siebie możesz grać ofensywnie, jak widzisz, że jest taki sens. Przechodząc dalej do przy piłce. Mamy to w ten sposób. Rozpiętość ataku dość wąsko gramy. Rozgrywanie akcji, podania na wolne pole. Rozgrywamy akcję na skrzydła od razu. Dośrodkowania kąśliwe, podania w pole karne, bezpośrednie podania krócej, tempo nieco wyżej, rajdy między obrońcami. W fazie przejścia wygląda to w ten sposób. Kontrpressing, kontra, podania do środkowych obrońców, wyrzuty po ziemi. I bez piłki wyglądamy w ten sposób. Linia pressingu jest średnia, linia defensywy znacznie wyżej, aktywacja pressingu znacznie częściej, przeszkadzamy bramkarzowi we szybkim wybiciu piłki, w krótkim, wąskiej, wąski pressing zaznaczony. I to jest cała nasza taktyka. Tak to wygląda w tym układzie. Taktyka, która miała sprawić, że jesteśmy solidni w defensywie. Uważam, że to się w jakimś stopniu udało i mam wrażenie, że jak będziecie tą grali taktyką, będziecie mieli naprawdę przyjemność gry tą taktyką, bo jest naprawdę fajna, efektowna. Bardzo gorąco Wam polecam. Jak oczywiście zagracie jakiś sezon, przetestujecie ją we własnych karierach, napiszcie mi w komentarzu, jak Wam poszło, czy faktycznie u Was się też sprawdza, czy jest fajna ta taktyka, czy daje Wam przyjemność z gry we Football Managera, czy jednak nie do końca jest tak kolorowo, jak to u mnie wyglądało. I na dzisiejszym, na tym etapie będę kończył. Jeśli chcecie być na bieżąco z taktykami, które proponuję Wam do sprawdzenia, żebyście sobie mogli sami przetestować je, żebyście mogli sprawdzić, czy faktycznie są fajne, czy nie, czy są dla Was, czy też nie. Kliknijcie subskrypcję, łapkę w górę, jak Wam się podobało i piszcie w komentarzu oczywiście, czy ta taktyka działa, czy nie też u Was. A na dzisiaj się z Wami będę żegnał. Cześć!